Ten film powstał dzięki wsparciu moich patronów na Patronite. Zajrzyj na mój profil na Patronite i zobacz, jak podziękuję Ci za wsparcie mojej działalności. Link w informacjach o mnie. Porozmawiajmy dzisiaj o psychologicznym treningu kognitywnym. Jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście, zasubskrybujcie mój kanał i wciśnijcie dzwoneczek, aby o każdej mojej nowej publikacji usłyszeć jako pierwsi. Na przykład o tym, że inteligencję można poprawić dzięki odpowiednim ćwiczeniom umysłowym. To wiemy na pewno i to jest oczywiście dobra wiadomość dla nas. Psycholog może dobrać dla nas odpowiednie ćwiczenia, no i kontrolować ich przeprowadzanie, aby upewnić się, że te ćwiczenia są konkretnie w naszym przypadku skuteczne. Niezbyt dobra wiadomość jest taka, że zmiany te nie będą jakieś porażające, ale poprawa może być widoczna. Jednak za pomocą odpowiednio skomponowanego indywidualnie i regularnie przeprowadzonego psychologicznego treningu poznawczego możemy znacznie poprawić, usprawnić, wzmocnić pamięć roboczą, uwagę i kontrolę poznawczą. Ogólnie ten trening kognitywny w Polsce jest to zjawisko niezwykle nowe, a badania nad tym sposobem rozwoju trwają zaledwie od kilkunastu lat, ale wyniki już teraz są naprawdę wyjątkowo przekonujące. Psychologicznym treningiem poznawczym określa się różne celowe, konkretnie nakierowane oddziaływania rozwijające sprawność umysłu klienta. Zwykle obejmują kilkanaście do kilkudziesięciu sesji, podczas których dana osoba wykonuje zadania przygotowane przez psychologa, tak żeby usprawniały określone funkcje poznawcze tej jednej konkretnej osoby. No i to jest coś, czego na przykład aplikacje Wam nie dadzą. Nie dadzą Wam takie książki, które można kupić na przykład w księgarni na temat tego, jak usprawnić pracę swojego umysłu. One są po prostu zbyt, zbyt ogólnikowe. Psychologia wyróżnia trzy podstawowe funkcje poznawcze, o których wspomniałem, czyli kontrola poznawcza, uwaga i pamięć robocza. Uwaga pozwala nam skoncentrować się na tym, co w danym momencie jest dla nas ważne. Na przykład projekt w pracy, czy jakieś zadanie domowe, a jednocześnie skutecznie pozwala nam ignorować resztę bodźców, które mogłyby nas rozpraszać. Z kolei kontrola poznawcza, no to inaczej taka autokontrola naszego umysłu. I jej zadaniem jest przełamywanie różnych automatyzmów umysłowych. Aby realizować trudne zadania, trzeba po prostu powstrzymać się przed pierwszą myślą, często błędną, często banalną, a także przed taką pokusą odłożenia pracy na później. Nie powinno się również zwracać uwagi na różne rozpraszacze. I jest jeszcze pamięć robocza, a pamięć robocza to jest taki procesor naszego umysłu, który pozwala na bieżąco operować napływającymi do nas informacjami i pozwala przetwarzać je również na bieżąco. I to właśnie te funkcje można bardzo skutecznie trenować u psychologa. Bardzo często klienci pytają, jak trwałe są efekty psychologicznego treningu poznawczego. I ja zupełnie szczerze mówię i również Wam powiem, że one nie są wieczne. Nie zachowamy tych umiejętności na zawsze. Badania pokazują, że najczęściej efekty takich ćwiczeń nie trwają dłużej niż 3 miesiące. Rzadko się zdarza, żeby ślady treningu ujawniały się w dłuższej perspektywie czasu, chociaż mamy i takie dane. W jednym z badań udało się uchwycić efekty treningu pamięci roboczej nawet po pół roku. Ale zwykle rozwiązanie jest tylko jedno. Ćwiczyć trzeba systematycznie. No ale przecież podobnie jest w przypadku treningu fizycznego, prawda? Na przykład na siłowni. No bo chyba nikt nie oczekuje, że po 3 wizytach na siłowni rozwinie sobie klatę czy zbuduje sześciopak, który pozostanie nam nieważne co, do końca życia. Mam rację? No więc skoro tak wielu z nas inwestuje swój czas i swoje środki w sprawność fizyczną, może warto rozważyć też inwestycje w swój umysł. I tutaj bardzo jestem ciekaw Waszego zdania na ten temat. Czy warto to robić, czy nie? Czy jest to inwestycja, czy jest to strata czasu? Podzielcie się proszę swoimi obserwacjami w komentarzu. Natomiast psychologiczny trening poznawczy, tak samo jak trening fizyczny, na przykład na siłowni, wymaga motywacji i systematyczności. No i jeśli trenujecie, to na pewno zdajecie sobie sprawę, że potrzebny jest systematyczny wysiłek. I jeśli go nie podejmiecie, albo jeśli zaprzestaniecie ćwiczeń fizycznych, no to kogo będziecie obwiniać? No chyba nie zestaw ćwiczeń, że to ćwiczenia były złe i dlatego przestaliście. Mam rację? Natomiast w przypadku <laughs> treningu poznawczego, gdy komuś przestaje się po prostu chcieć, często stwierdza, że to po prostu to jest trening, który nie działa. Okej, to jest trening, który trzeba powtarzać i wtedy daje efekty. Oba treningi, i fizyczny, i poznawczy, wymagają od nas naprawdę wzmożonej aktywności. Nie wystarczy po prostu rozsiąść się wygodnie na fotelu, podłączyć kabelkami pod urządzenie i czekać na efekty. Chociaż badanie nad takim rodzajem rozwoju naszego umysłu również trwa. Efekty na razie są, powiedzmy sobie, umiarkowanie optymistyczne. Powszechnie, w Polsce przynajmniej, zamiast właściwej nazwy treningu poznawczego stosuje się takie mniej precyzyjne nazwy, na przykład trening mózgu, trening umysłu. Ale to określenie, trening mózgu, moim zdaniem może być trochę mylące, bo podczas treningu kognitywnego nie zmienia się w żadnym stopniu anatomia naszego mózgu.
Zmienia się natomiast ukrwienie i w efekcie zmienia się dotlenienie mózgu. I to zdecydowanie na korzyść. Badania profesor Sandry Chapman pokazały, że po zastosowaniu treningu poznawczego u osób starszych podnosi się spoczynkowy poziom ukrwienia mózgu, a to ma oczywiście ogromne znaczenie dla naszych seniorów, no lub dla nas samych, jeśli jesteśmy w takim wieku, bo z wiekiem stała ilość krwi, jaką ma do dyspozycji nasz mózg, obniża się, a to może być przyczyną mniejszej sprawności umysłu. Natomiast trening poznawczy, podobnie jak fizyczny, powoduje lepsze ukrwienie, a zatem utlenienie mózgu również. I dzięki temu działa nasz mózg lepiej i poprawiają się funkcje kognitywne, szczególnie u osób starszych. Z kolei badacze z Instytutu Nenckiego dowiedli, że pod wpływem treningu poznawczego poprawia się jakość substancji białej naszego mózgu, białej masy, jak niektórzy mówią. Ta substancja biała odpowiada za przewodzenie impulsów, czyli za szybkość i za niezawodność przetwarzania informacji. A także rozwijają się niektóre inne ośrodki mózgowe. I to wszystko ma wpływ na nasze ogólne umiejętności kognitywne, umiejętności poznawcze. To jest wyjątkowo istotne przede wszystkim dla tych osób, które mają jakieś deficyty poznawcze. No i tu rozróżniamy treningi budujące, które nastawione są na wytworzenie jakiejś nowej sprawności albo powiększenie czy wzmocnienie tej sprawności, którą już teraz posiadamy. Mamy także jednak treningi kompensacyjne, które ukierunkowane są na wyrównanie deficytów rozwojowych, czyli na wyrównanie jakichś braków, jakichś dziur. I właśnie one dają zdecydowanie lepsze, bardzo wyraźnie widoczne efekty. Mówiąc innymi słowy, warto sięgnąć po trening poznawczy, szczególnie wtedy, gdy coś jest do nadrobienia albo gdy występują problemy na przykład z kontrolą zachowania. A to będzie szczególnie ważne dla osób ze zdiagnozowanym ADHD. Zwróćcie uwagę, mówię dla osób, a nie tylko dla dzieci, ponieważ teraz już wiemy, że również u dorosłych osób można zdiagnozować ADHD. I właśnie dla osób z ADHD takie ćwiczenia będą bardzo ważne, bo one pozwolą zmniejszyć u tych osób objawy nieuważności i nadaktywności. Badacze z Padwy pod kierunkiem Cezara Cornoldiego potwierdzili tutaj skuteczność treningów poznawczych właśnie w tej grupie osób. Ale treningi poznawcze mają też ogromne zastosowanie u ludzi starszych, u których funkcje poznawcze zaczynają już w sposób naturalny dla procesu starzenia się słabnąć. Te procesy są często całkowicie naturalne, takie normalne dla człowieka w tym wieku, a na pewno są powszechne, bo osoby starsze z reguły gorzej funkcjonują pamięciowo i mają też słabszą kontrolę poznawczą, przez co trudniej im się powstrzymać od Pewnych impulsywnych zachowań. O, dlatego tak łatwo swego czasu można było naciągnąć kogoś na kasę, na tak zwanego wnuczka, albo wydębić od kogoś kasę z renty na wsparcie pewnych stacji radiowych, które bardzo chętnie wykorzystują osoby starsze. To jest związane z tym, że z wiekiem, z postępem procesów starzenia się, kurczą się zakręty przedczołowe w mózgu, które odpowiadają właśnie za kontrolę, za planowanie naszych działań i za hamowanie reakcji takiej jakby automatycznej. No i jaka jest tutaj rola psychologa? Jak psycholog może wesprzeć taką osobę, która doświadcza tego typu trudności? Otóż dzięki treningom poznawczym można skutecznie spowolnić ten proces albo w niektórych przypadkach nawet zupełnie go zatrzymać. Warto spróbować, szczególnie jeśli alternatywą dla takiej starszej osoby byłoby jedynie siedzenie przed ekranem telewizora i oglądanie TVP albo słuchanie wyłącznie Radia Maryja, bo dla osób starszych bezczynność bywa zabójcza. I mówię to z pełną świadomością i pełną odpowiedzialnością. I teraz powiem coś bardzo niepopularnego w Polsce. Otóż przejście na emeryturę, brak regularnych zajęć oznacza spadek popytu na wysiłek poznawczy, więc podaż do tego się dostosowuje i mózg przestaje odpowiednio funkcjonować. No więc lepiej mu taką sytuację uniemożliwić, prawda? Nie warto starszych osób wyręczać, zwalniać z konieczności jakiegokolwiek wysiłku. Aby zachować zdrowie, powinniśmy pracować tak długo, jak tylko ciało i zdrowie nam na to pozwalają. I ja oczywiście zdaję sobie sprawę, że to, co mówię teraz, bywa dla wielu bulwersujące, bo w Polsce wmówiono nam przez dekady, że emerytura to spełnienie marzeń, a moim zdaniem wcale tak nie jest. Jesteśmy jednym z nielicznych krajów, gdzie legalnie i oficjalnie wysyła się na wcześniejszą emeryturę 38-letnich mundurowych albo młodych górników. Choć to oczywiście jest kuriozum na skalę światową. Wszędzie na świecie są policjanci, wszędzie na świecie są górnicy, ale w wieku 30 paru lat nie idą na emeryturę, bo to nie są seniorzy. Ale jeśli już mowa o osobach starszych, to w zeszłym roku przeprowadziłem serię badań na osobach po 60 roku życia właśnie w celu analizy zdolności kognitywnych. I jedno było naprawdę widoczne. Osoby pozostające dłużej aktywne zawodowo były znacznie sprawniejsze poznawczo niż te osoby, które szybciej przeszły na emeryturę, niezależnie od wykonywanej pracy. Czyli nawet osoby aktywnie wykonujące prace fizyczne były sprawniejsze poznawczo, intelektualnie niż osoby nieaktywne zawodowo. A więc bądźmy aktywni zawodowo tak długo, jak się da. Nie dajmy się temu procesowi starzenia mózgu. To da nam dłuższe zdrowie I statystycznie dłuższe życie. A więc bądźcie zdrowi jak najdłużej. Jeśli macie jakąś bliską osobę, która waszym zdaniem mogłaby skorzystać z tej wiedzy, której ta wiedza mogłaby pomóc, podzielcie się proszę tym filmem w swoich mediach społecznościowych, na przykład na swoim Facebooku. Dbajmy o siebie i w ten sposób dbajmy również o innych. A ja Wam mówię do zobaczenia w następnym materiale.